My mamy kolejny dzień, zobaczcie. Na dzień dobry złotko się trafia i jeden grosz. Drugi obiekt oddaje koło pięciu złotych i taki placek ołowiany. Legendarna dyskryminacja żelaza na zero daje takie efekty, zobaczcie. Pełno szajs metalu, ale są też zawieszki. Patrzcie, ktoś sobie zjeżdżał i trzy dwójeczki. Heh, tu na dole. Piękny strzał. Zerkajcie na to, piętnaście minut na placu. Spójrzcie, ile drobnych. Szok, ale to jest pikuś. Znalazłem coś ciekawego. Zaraz spróbujemy to rozpakować wspólnie. Zobaczcie. Taki portfelik. Poleżał trochę. Jest pordzewiały. Coś tam w środku jest. No tak, na razie jest piasek. Eee, tam. Ja tu się spodziewałem jakiejś, wiecie, biżuterii i tak dalej. A tu pustka. Piasek i jeno. Heh, tak czy siak był dosyć głęboko zakopany i trochę poleżał. Niewielki plac i zobaczcie, dzisiejszy dzień zapowiada się pod znakiem drobnicy. A tu taka resztka czaszki. Zmieniłem obiekt i od razu wychodzi zabytek archeologiczny. Aluminiowa łyżka. Kolejna zmiana obiektu, ale asortyment ten sam, czyli same drobniaki. No i fajnie. Drobniaki dzisiaj wychodzą mi garściami jak mięsne jeże na magnesie. I jest i dawno niewidziana dwójeczka, a do tego ołowiana kuleczka. A wychodząc z obiektu przy samej furtce znalazłem klucz. Zerknijmy, czy będzie pasował. Czy to od tego zamka? No niestety, nie pasuje. Słuchajcie, spójrzmy, czy jestem zrównoważony. Wejdźmy na taką równoważnię. Orzesz ty. Ja pierdzielę. Masakra. Opa. Nie na moje stare lata. Trochę jest wyzwanie. Wolę pewny grunt i już te groszaki ciągać. A to taka blaszka. Taka niepozorna huśtawka, a zobaczcie, oddała piąteczkę z groszami. Spójrzcie na to. Ale ktoś tu zostawił piękny prezent. Dacie wiarę, przyjeżdżałem na kolejny obiekt i spójrzcie, piękny Włocławek wystawiony. No ale to, że to jest w całości, to jestem w szoku. Zobaczcie, jaka waza na zupę.
Będzie na pchli targ. Jaki piesek, no taki. Zobaczcie, jaki on jest ciekawy. <laughs> Co tu się dzieje? No tak. Patrzcie, patrzcie, no tak. Bierz go, bierz go. No dawaj, dawaj, dawaj. Będziesz mi pomagał kopać, tak? No tak. Zobaczcie, mam pomocnika, będzie kopał ze mną. Tak, kop, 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 kop. Kop, kop, kop. No ślicznie. Ja jestem na kolejnym obiekcie, a tu panowie przyjechali na sralnię psią ładnie posprzątać. I tak powinno być. Wiecie co? Wyciągam tak setną garść drobniaków i zastanawiam się coraz częściej, czy jest sens wam to wszystko pokazywać i nagrywać. Spójrzcie, ile tego szajs metalu tu leży. Matka natura to dobra matka. Zesłała dla was deszcz, a więc zaoszczędzę wam widoku tych samych moniaków. Uciekam. Patrzcie, jaki pies mnie atakuje. Oho! Łobuziaku mały. Łobuziaku. No chodź tutaj do mnie, no chodź, opowiadaj, no nie bój się. Patrzcie, jaki piękny. No śliczny jesteś, no tak, no tak, nie ugryzłeś mnie, no śliczny jesteś. Obszczekaj, obszczekaj pana, tak, nakrzycz, nakrzycz, no pewnie, no. A tak normalnie to mogę panu dać namiar na firmę Maktom. Oni mają wszelkie magnesy, jakie panu tylko sobie zażyczy, nie? I duże, i małe, i dla początkujących, i dla zaawansowanych, i za trzysta złotych, i za dwieście pięćdziesiąt, i za pięćset, i za tysiąc.
Przysyłają też?
Tak, tak, wysyłają, oczywiście, że tak.
Czy, bo, no bo tam jest problem, bo nie każdy...
Jak pan... Nie, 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 nie ma. Oni bardzo fajnie to robią, że prawie wcale się nie magnetyzuje do tych paczkomatów, nie? Ja trzy magnesy kupiłem i wszystkie trzy miałem paczkomatem przysłane, nie?
Mhm.
Nie ma problemu. I jak pan powoła się na mnie, czyli Dario, to ma pan zniżkę i to taką solidną, nie? Musiałby pan sobie, mówię, zapisać Maktom. Muszę wysypać ten piach, bo... No cześć, cześć, cześć maluszek. Ach.
Jak tam dzisiaj łup jakieś?
czterdzieści parę złotych.
Tak.
No.
Dzieci bogaty chodzą, nie?
No. <laughs> E, to ci, co piją, nie?
Żartuję.
Bo tyle kapsli, co ja znajduję, to, <laughs> to jest masakra.
No, no, no. A,
<laughs>
ale można sobie zawsze pożartować.
Pewnie, że tak. Tam proszę sobie zapisać, no to jest fajna sprawa. Kurczę, te magnesy, jakbym był wędkarzem, to bym na pewno bez magnesu nie, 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 nie na ryby nie szedł, nie? No to sobie można fajnie te zaczepy odzyskać, nie? Zlikwidować te zaczepy, bo, bo nieraz jest kawał złomu i leży i ludzie tylko zaczepiają tam, nie? Magtom pan wpisze, nie? A, a na YouTubie to Dariomagnes, nie? I wtedy, o tu taka, tak jak jest ta naklejka, to mnie wtedy pan znajdzie po tym, nie? Dużo ludzi mnie pyta, non stop mnie pytają, dlatego ja zawsze odsyłam do, do Maktomu i, i jest fajnie, także każdy jest zadowolony, nie? I on ma te same magnesy, co ja mam, te walcowe. Najlepiej brać walcowe magnesy, nie? Do tego obudowa zamknięta z kwasówki i nie ma nic lepszego. Ja zaczynałem od magnesu walcowego siedemdziesiąt na czterdzieści i dziesięć lat nim rzucałem. Później go odsprzedałem i dalej jest używany, bo ja sobie kupiłem większy, nie? Teraz mam siedemdziesiąt na sześćdziesiąt, to już jest taka petarda, że więcej nie trzeba już, nie?
Mhm, mhm.
Do tego kręgosłup trzeba mieć mocny.
Jak to tam się nazywa? Mag...
Mag Tom.
Tom.
Mhm, Mag Tom. Od Magnes i Tomek. Jak będą jakieś pytania, to najlepiej pod jakimś filmem ostatnim komentarz pan napisze, nie?
Dobra.
Jak będą jakieś wątpliwości, nie?
Mhm.
Czy, czy coś nie tak, to wtedy tam bardziej nakieruję, nie?
Dobra, dobra. Dzięki, dzięki serdeczne.
Dobra, dzięki.
Miłego dnia.
No miłego.
Faktura?
Nie.
Karta na punkty czy aplikacja?
Nie.
czterdzieści trzy siedemdziesiąt.
Czyżby to były dziesięć groszy? Sygnał dwadzieścia jeden. Wybitnie na dziesięć groszy, a jednak dwadzieścia. Super. Spójrzcie, jakie tu cuda wychodzą. Do tego pierdzioneczek dziecięcy z motylkiem i złoty z groszami. No takiej instalacji to jeszcze nie wyjąłem jak żyję. Zobaczcie. Nakrętka i przyklejona dziesięciogroszówka. Ale sygnał dawało ładny. O, nieźle się to wkleiło, co? Szok. Ale znalazłem szpilę. Niesamowita rzecz. I do tego jeden grosik. No taki dziabąk na boisku szkolnym to nie przelewki. Masakra. Do tej pory znajdowałem klucze, teraz znalazłem do nich zamek. Jest komplet. Od razu wam mówię, że nie ja zrobiłem ten dół. Zobaczcie, jak ktoś namiętnie kopał. To se dzieciaki miały zabawę, co? Chyba że to jakiś pies. Nie wiem. Widział pan ten dół wielki tutaj wykopany? Żeby to później nie było na mnie, że ja tutaj chodzę z, wykry z wykrywaczem, nie? To jest jakaś masakra, nie? Z tym nogi można w tym połamać, nie?
To ten, to ja tam zgłoszę.
Ja także informuję, bo mówię, jak ja już przyszedłem, nawet to nagrałem na kamerce, żeby nie było, nie? Jak wchodziłem, że już był ten dół, nie? Zgłosiłem, słuchajcie, tę dziurę tutaj panu, który się tym placem zajmuje, żeby później nie było, wiecie, na moje konto ta dziura, bo naprawdę jest olbrzymia. Taka mądrość z tym barka. Ty i ja. Zerknijcie do sita na zerowej dyskryminacji. Dwa takie mikroskopijne kluczyki wyszły. Wow.
Pierścionek?
Nie, nie, jeden grosik. <laughs> Tego najwięcej tu leży.
No, tak.